No dalej. Rozglądałem się za drugim. Stoi drugi. Ale ten jest coś kurde większego ciutkę. Ósmak. Czy to do kompletu? Nie, to nie para. Ten już trochę dłużej stoi, ale też ładny ósmaczek. Kurde no. Że warto, a tu co takie brudne? Nie wiem. Ale pięknie, kurde, no dwa zrzuty. Na jednym polu, to tu kurwa nikt nie chodził. Ale jazda. Trzeba tu oblukać. Dziesiątaczek i ósmaczek. Dwa świeże. Pięknie, kurde, patrzę dalej. Może jeszcze coś na tym polu, kurczę, się uda wyciągnąć.